Burmistrza Tarczyna i tytuł mistrza powiatu piaseczyńskiego. Bardzo serdecznie witam panią burmistrz Barbarę Galicz, która jest patronem naszej Ligi Halowej. Bardzo serdecznie witam pana Marcina Albinowskiego, wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej, Rady Powiatu Piaseczyńskiego. Zanim zaczniemy uroczystość wręczania nagród, żeby tradycji stało się zadość, kilka słów oddam pani burmistrz.
Dzień dobry Państwu. Jest mi ogromnie miło, że po raz jedenasty Tarczyn jest organizatorem Tarczyńskiej Ligi Halowej w piłce nożnej. Bardzo się cieszymy, że do tego turnieju zgłosiło się bardzo dużo drużyn, gdzie mogliśmy wybierać te drużyny. Drużyny, które dzisiaj i przez te ostatnie miesiące rozgrywały swoje mecze, pokazały wspaniałą klasę, przygotowanie, profesjonalizm, zaangażowanie i przede wszystkim fair play rozgrywki, które się tutaj toczyły. Chcę pogratulować wszystkim zawodnikom, którzy wzięli udział właśnie w tej Tarczyńskiej Lidze Halowej. Chcę podziękować kibicom, którzy Was dopingowali, towarzyszyli Wam przez te długie tygodnie i przede wszystkim gratuluję drużynom, które weszły do pierwszej ligi halowej, a przede wszystkim gratuluję tym drużynom, które zajęły pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Niemniej jednak pozostałym drużynom gratuluję przede wszystkim wspaniałej gry, wspaniałego zaangażowania, wspaniałej zabawy.
Bardzo dziękujemy. Myślę, że uroczystość już jest oficjalnie otwarta i zaczynamy dekorację. W drugiej Tarczyńskiej Lidze Halowej udział wzięło dziesięć drużyn. Rozegrano dziewięćdziesiąt spotkań, strzelono czterysta pięćdziesiąt bramek. Najwięcej bramek strzeliła drużyna A K Barka osiemdziesiąt. Przechodzimy do miejsca dziesiątego. Dziesiąte miejsce zajęła drużyna Grom Pracy Małe. Zdobyła jeden punkt, wywalczyła jeden remis. Niestety została zdyskwalifikowana ze względu trzech niestawień się na mecz. Zapraszamy miejsce dziewiąte, L G D Perły Mazowsza. Zapraszamy przedstawicieli.